Pierwsze to był jeden ze stu konkretów na pierwsze sto dni. E, e, Koalicji Obywatelskiej, tak.
Obywatelskiej.
No to, to w tej chwili mamy...
A rząd jest?
Aha, no to rozumiem, czyli skoro rząd jest koalicyjny, to Platforma nie jest już związana swoimi obietnicami. E, a poza tym zasada roku podatkowego nie oznacza, że tego nie można uchwalić. Jak najbardziej można w ciągu pierwszych stu dni uchwalić ustawę o kwocie wolnej i po prostu ustawić moment wprowadzenia wejścia jej w życie na początek kolejnego roku podatkowego. To są uniki, to jest zwodzenie wyborców. I no, my mamy nadzieję, że marszałek Hołownia zdecyduje o jak najszybszym wprowadzeniu naszego projektu ustawy o kwocie wolnej, który sprawdza tę obietnicę Platformy i będzie okazja przekonać się na sali sejmowej, jak Platforma zagłosuje w sprawie sześćdziesięciu tysięcy kwoty wolnej.
Pani poseł, co z tą kwotą wolną od podatku? No to naprawdę była bardzo ważna obietnica Platformy.
Ale panie redaktorze, my jesteśmy absolutnie zdeterminowani do tego, żeby tę kwotę wolną od podatku wprowadzić. Tylko ci państwo na, na, na pewno zdają sobie z tego sprawę, tylko to jest taki cynizm polityczny z państwa wychodzi, że e, no, to były propozycje kampanijne Koalicji Obywatelskiej.
Cynizm polityczny to jest składanie obietnic w kampanii, których potem nie zamierza się dotrzymywać w, nawet w koalicyjnym rządzie.
Ale my zamierzamy je dotrzymać.
A
Proszę
Taka jest
jeżeli
państwa.
różnica.
mamy trzecią drogę, która poparła przecież ten postulat, mamy Platformę, która popiera ten postulat, jeżeli Lewica wam przeszkadza, to naprawdę Konfederacja dołoży tych głosów, żeby przegłosować sześćdziesiąt tysięcy kwoty wolnej.
Do rządu. O! Będzie będzie taka